Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Zeta, to jest kolejny odcinek Przygód z Margonem. Dzisiaj to jest odcinek już 12. Tak jak widzicie, już jest 25 level na naszym Wojku. No i tak, bijemy sobie paladyna. Może by coś dropło. Tutaj jakaś zbrojka. Zobaczcie, zobaczcie, ogólnie stałem na paladynie tak długo, że to jest naprawdę tyle czasu poświęciłem, że naprawdę, naprawdę jestem aż sam pełen podziwu, że tyle mi się udało stać na tym paladynie. No i zaraz wam pokażę, co wylotałem. Aha, trzeba podejść, bo to przecież wojek jest. Dobra, zabijmy sobie najpierw tego. Co my tu mamy? A, to raczej nie chcemy. No i ogólnie pokażę wam, ziomeczki, co wydropiłem. Patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to. Tak jak mówiłem, teraz dobijam około 35 level. Żeby było na ktoś tu dead, kto to dead? <laughs> Jakiś 17 tropek. Teraz, tak jak mówiłem, dobijam na łaźnie 35 level. A dlaczego nie 40, zapytacie? Już wam mówię, dlatego że jak będę miał 35, to nie wiem, może nawet sobie stanę na Herszta lub na jakąś inną elitkę. A jak na przykład będę miał 40, to już sobie nie stanę, bo cały czas będzie mi exp leciał. No i wiecie, przez te elitki jak tam będę stał, to zawsze troszeczkę tam... O, ktoś do mnie dzwoni. Okej, ziomeczki, ja już jestem. Ktoś tam do mnie zadzwonił, ale to już nieważne, ziomeczki. Teraz idziemy, udajemy się w stronę Ithan właśnie. Zobaczymy, po ile schodzi ta szabla na aukcji, bo to jest dla mnie mega, mega ważne, bo stałem na tym paladynie naprawdę, naprawdę sporo czasu, chyba z 6 czy 8 godzin dopiero to wlotałem i byłem tak mega zadowolony, że ja to w końcu wlotałem. No i ogólnie dobijamy 35 level, aby sobie jeszcze troszeczkę postać na elitce i żeby mieć coraz, coraz lepsze EQ. No ogólnie teraz się wziąłem za tą postać i naprawdę, naprawdę, naprawdę mi teraz może nie dobrze idzie, ale ile mam tu limitu? 10M. Może nie, że wiecie, jakoś tam mega, mega dobrze idzie, ale chodzi o to, że po prostu już stoję na elitkach i takie różne. Tutaj jeden z widzów mi wysłał właśnie taką długą szpilkę przebiegłości. No i ja postawiłem, że sobie ją wystawię na aukcji, bo i tak dzisiaj wbiję około 35. Myślę, że dzisiaj wbiję 35 na spokojnie. I to raczej mi się nie przyda. Wiecie, żeby, bo troszeczkę bym jednak zmarnował to, a więc wystawiłem to na aukcję. Dobra, wiecie co, pójdźmy sobie, zobaczmy, po ile ta szabla na palka schodzi, bo ona jest naprawdę mega dobra. Czekajcie, paladyn dajmy. Paladyn dajmy do 22, unikat.
I co? I nie ma tej. I nie ma tej szabelki. To myślę, że za 3M spokojnie, może 3M, a na aukcji dajmy 1, albo dajmy 1M na aukcję. Na kup teraz 3. Więc dobra, wystawmy tą szablę. No i w takim razie pójdźmy sobie, a może jeszcze to byśmy sprzedali, bo to też jest dosyć warte. Załóżmy sobie ten pierek, bo on jest dużo, dużo lepszy. Dobra, wiecie co? Ja sobie to wszystko posprzedaję. I ja zaraz do was wracam, ziomeczki. Okej, ziomeczki, ja już sobie to wszystko posprzedawałem. No i ogólnie może byśmy się udali teraz na pocztę. A wiecie co, udajmy się na pocztę, powiem kto mi ile pieniążków wysłał. I ogólnie mega, mega wielkie dzięki za ten mieczyk. Ja go niestety nie założę, ale naprawdę jestem mega, mega tobie wdzięczny. Nie pamiętam jak ten człowiek się nazywał, ale naprawdę mega wielkie dzięki. Od Wedra tutaj mamy 1 milion. Tutaj hej, cześć, siemanko, z tej strony Rąck, pozdrowisz największego fana. Może? Kurczę, troszeczkę tak niepoprawnie językowo. Z góry dziękuję, łapka już leci. Bardzo dziękuję, Rącku. Z, ja jestem nowym graczem Majony, tylko że już mam 15 poziom. Miałem ci przekazać trochę kasy z questa, ale przeszkodził mi twój limit złota na poczcie. PS, pozdrowisz na odcinku, oczywiście pozdrawiamy Sir Michello, chyba tak to się mówi. No od Wedra nie będziemy czytać niestety wiadomości, ponieważ od Wedra wiadomość jest za długa, ja ją sobie sam przeczytałem, ale jeżeli ktoś chce, to może sobie dać w tym momencie pauzę, to sobie przeczyta. No i tak, ale naprawdę dziękuję ci, Wedro. Tutaj od X Mrożonki mam jakiś mieczyk, bardzo dziękuję. Pozdrowisz mnie, jestem twoim fanem. Oczywiście pozdrawiamy Farbowatego. I dziękujemy za wszystkie pieniążki i unikaty, ale prosiłbym was, żebyście mi jak ktoś chce ogólnie mi coś dać, to prosiłbym was, żeby to było lepiej złoto, bo ja nie chcę sobie tak zagruzować, czy tak to nie wiem, czy tak to można określić, zagruzować torby. Czekajcie, pójdźmy sobie do Karkahan, mamy wystarczającą ilość potków, mamy. W takim razie pójdźmy sobie do Karkahan, zobaczmy jak tam, co tam ogólnie u Zulusków słychać. Mam nadzieję, że nikogo nie będzie. Co to? Oni jeszcze tutaj stoją? Te kurczaki? Czekajcie. Co to jest? Aha, bo tu można jeszcze kupić sobie za wielkanocne perły. A, tu są te wyzwania. Wow, nawet nie wiedziałem, że te króliki jeszcze stoją. Pierwszy raz się o tym dowiedziałem. No ale no już cały czas się czegoś dowiadujemy. No i ogólnie, czekajcie, miałem kogoś takiego pozdrowić, kto naprawdę mi bardzo, bardzo dużo Bardzo dużo mi pomógł. Jak on się nazywał? On się nazywał Swagger z osiedla, więc bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam ciebie, Swagger z osiedla. Mega wielkie dzięki, ty już wiesz, za co ja cię pozdrawiam. No i ogólnie jeszcze mam tu osoby, które chciałbym pozdrowić, to jest tak, Mas The World Didil, Vedro, Pretto i Dele, więc bardzo serdecznie te osoby pozdrawiam. No i tak, idziemy sobie w takim razie teraz na Zuluski. Mam nadzieję, że tam nikogo nie będzie, kurde, chyba tędy się nie szło. Chyba się szło tędy, czekajcie. Tak, no i ogólnie jestem taki, nie wiem, jak to określić, bo nawet nie wiem, jakby to nazwać, ale jestem taki nabuzowany emocjami, żeby właśnie zrobić te konto na takiego koksa, że tak powiem. Rzadko używam takiego słowa, bo jeszcze nigdy koksem w Margonem nie byłem, ale naprawdę dostałem takiego powera i naprawdę sami widzicie, że ja nigdy nie jestem na elitkach, a sobie postałem na Paladynie i przez 6-8 godzin mamy pierwszy unikat. Mam nadzieję, że troszeczkę pieniążków jednak z niego będzie, no i będzie całkiem, całkiem nieźle, ziomeczki. No i co te pliki mapy tak... O, ktoś tu dead. Dobra, spróbujmy sobie na początek pozabijać te gule. Ja chyba sobie ustawię, ja chyba sobie ściągnę dodatek, jak on się nazywał? Jak to miało, czekajcie, muszę sobie zaraz obczaić. To była chyba stare okno walki, chociaż na tym nawet nowym już się troszeczkę do niego przyzwyczaiłem i jest moim zdaniem całkiem spoko ten nowy dodatek. Umeczki mam takie, wytrzymałość, takie coś sobie zrobiłem, żeby mieć więcej życia. Mam nadzieję, że te umki są całkiem spoko. No i ogólnie mam tutaj ten miecz żywiołów, półtorej ręczne, z tego, jak ten quest się z żywiołów tego questa. No i tak, mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się wbić ten 35, aby... Czekajcie, dam sobie z nimi radę. Szkoda, że ja nie mogę atakować. Albo czekajcie, zobaczmy sobie, tutaj było, kiedy atakuje potwór, pozwalaj wybrać tryb walki. No to musimy sobie to wziąć, bo wiecie, czasami trzeba bić kogoś innego, a tutaj automatyczna walka nie zawsze działa tak, jakbyśmy chcieli, więc musimy sobie to zaznaczyć. Jak widzimy, tutaj nie ma za bardzo problemów, bo nikogo tutaj za bardzo nie ma. Wow, ale mamy dosyć spore obrażenia, muszę wam powiedzieć. Może ściągnijmy sobie walka. Czekajcie, jak ten dodatek się nazywa? Ładna walka. Okej, mamy ładną walkę. Odświeżmy sobie teraz. I ogólnie ostatnio sobie zainstalowałem naprawdę mega dużo dodatków. Aha, jesteśmy zbyt daleko. Ale bardzo, bardzo mi się, coraz bardziej mi się podoba ten nowy wygląd walki. Jest naprawdę całkiem, całkiem niezły, muszę wam powiedzieć. Dobra, pierwszego tego, bo ma wyższy level, zawsze sobie go pierwszego zabijajcie. Pewnie to troszeczkę was nudzi, że jesteśmy na Zulusach, ale Ale mam nadzieję, że taki odcinek też się wam się w miarę spodoba. Ale sami widzicie, że bardzo, bardzo szybko wbiłem level. Jeszcze wczoraj wyczerpałem całe wyczerpanie. Jeszcze sobie dokupiłem za smoczą łzę i zostało mi chyba 60 czy coś takiego, więc naprawdę wczoraj się naekspiłem. Wow, naprawdę muszę wam powiedzieć, mega dużo wczoraj ekspiłem. No i sami widzicie, że sobie spokojnie dajemy radę na tych Zulusach. Bardzo, bardzo dobrze, fajnie mi tutaj idzie na tych Zulusach. Myślę, że za jakąś może godzinkę, może dwie godzinki już będę miał dwie torby te po 42 przedmiotu, więc będziemy mieli już 126 miejsc, więc będzie wow, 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 jak to się mówi. Będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Już na następnym odcinku będziecie mogli się spodziewać właśnie trzech toreb po 42 przedmioty mieszczące, więc bardzo, bardzo fajnie moim zdaniem. No i ogólnie chyba po tym odcinku, czekajcie, coś tu dostaliśmy, jakiś kaftan Zulusa i chyba po tym odcinku pójdziemy sobie, znaczy ja pójdę, <laughs> bo to już nie będzie odcinek. Po tym odcinku chyba pójdziemy sobie na, jak to się nazywa, znowu na Paladynka sobie pójdę i mam nadzieję, że znowu wylotam jakiś fajny, fajny unikacik. No i cóż, ziomeczki, powoli już będziemy kończyć ten odcinek, bo chciałem wam przekazać jakieś takie właśnie najważniejsze informacje, co tu się dzieje w tej serii. Czekajcie, zobaczmy, czy ta elitka będzie, oby była, jest elitka. Dobra, spróbujmy sobie ją ubić, mam nadzieję, że wyjdzie. I spokojnie, ziomeczki, patrzcie, jak my sobie z nią tutaj spokojnie dajemy radę. Może nawet na tej elitce sobie stanie, a nie na Paladynie. Zobaczymy, zobaczymy. To trzeba będzie jeszcze do tego, bo wiecie co, wbijemy sobie 26 level i dopiero zakończymy odcineczek. Bo fajnie, fajnie mi się naprawdę expi na tych Zulusach, ale już widzę, że wszystkie wybiłem. A przecież to jest Majuna, no to chodźmy mapkę niżej, tam się nam nic przecież nie stanie, więc to nie ma żadnego problemu. Jeden z was pytał mnie się, żebym pokazał wam umiejętności na moim magu na Tarhunie, więc oczywiście to nie ma żadnego problemu. Zaraz pójdziemy jeszcze szybciutko na naszego maga i wam pokażę moje umiejętności. No i mam nadzieję, że wbiję dzisiaj ten 35 level. Już nie będę expił, tylko będę wbijał, jak to się mówi, będę wbijał na elitki, żeby właśnie jakiś fajny unikacik wydropić. No i teraz będę chyba tylko stał na elitkach, żeby w końcu zrobić jakąś fajną postać na krwawą łaźnię. Dobra, zobaczmy, czy sobie z dwoma magami poradzimy. Mam nadzieję, że sobie poradzimy. I dobra, zobaczmy sobie. Kurde, kurde, kurde. Nie no, spokojnie, spokojnie. Tu mam jakąś różdżkę dla maga. Uleczmy się tym. Dobra, bijemy w takim razie ich i na początek tego oczywiście zawsze bijcie pierwszego tego, który ma wyższy level, bo on wam zada sporo, sporo, dużo więcej obrażeń. Ogólnie te potki dostałem od jednego z widzów, którego prosiłem właśnie o te potki, bo jak stałem sobie na elitce, to nie chciało mi się cały czas iść do Ithan i wracać. Właśnie ten Swagger, nie wiem jak to się wymawia, z osiedla, mi te potki sprezentował, więc jestem naprawdę mu bardzo, bardzo wdzięczny.
Dobra, pójdźmy sobie, z tym sobie chyba nie damy rady, ale wiecie co, spróbujemy. Kurde, raczej nie damy rady. Czekajcie, spróbujmy, bo my jesteśmy wojkami, a wojek naprawdę ma strasznie dużo pancerza. A nie, poradzimy sobie na luzie. Ja uwielbiam właśnie to w wojowniku, że on ma aż taką masę, aż taką dużą ilość pancerza. To jest coś pięknego, muszę wam powiedzieć. Ten... O, o. No i właśnie na magów wojek nie, ajajaj, dedliśmy, no trudno, ziomeczki, no trudno. Właśnie na magów wojek nie jest aż taki dobry, bo niestety jego pancerz nie działa na magów i to jest troszeczkę takie lipa. Ale w walce właśnie takiej wręcz to wojek jest mega, mega dobry. Okej, ziomeczki, ja już jestem na moim magiku tutaj. Sami widzicie, że już mam tutaj 67 level, jest to naprawdę całkiem sporo, bo ostatnio też się na tym wiem, właśnie na tym moim magiku wziąłem się więcej do expienia i naprawdę bardzo, bardzo fajnie mi się expi, bo Q65 i to całkiem, całkiem niezłe moim zdaniem, naprawdę TQ jest spoko, bo wiecie, tu jednak zimno i walimy, uderzamy, przepraszam, uderzamy zawsze dwa ataki, więc to jest naprawdę mega, mega dużo moim zdaniem. No i ogólnie ja miałem wam pokazać umki, to patrzcie, jakie mam umeczki, takie coś mam, takie coś, tu mam takie coś, a tutaj coś mam jeszcze, czekajcie, zobaczmy sobie. Tutaj chyba nic nie mam, spec magii zimna. A ja tutaj nie mam zamra. O co chodzi? Ja tutaj nie mam zamra. <laughs> Dobrze, że jeden z widzów właśnie się zapytał, jakie mam umki, bo muszę iść zrobić zamrożenie, bo kurde, ja nawet o tym nie wiedziałem, że ja nie mam zamra, a zamro jest naprawdę mega przydatne na magu, więc musimy sobie pójść i właśnie zamro zrobić. Dobra, ziomeczki, ja się jeszcze tepnę kamieniem teleportacyjnym do Ithan. Czekajcie, gdzie jest Ithan? Tu jest Ithan. Okej, ja już jestem w Ithan i teraz pójdziemy sobie jeszcze na pocztę i odebrać od was wszystkie super, super liściki. Aha, chyba tylko jeden dostałem, ale to spoko, pozdrawiamy Shiro Shina, na pewno się ucieszy. W takim razie, ziomeczki, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, jestem wam mega wdzięczny za wszystkie komentarze i za wszystkie oceny pod filmikami. Naprawdę, naprawdę to jest dla mnie coś pięknego, że aż was tyle jest, tyle jest was subskrybowanych oraz tyle właśnie łapek w górę. Właśnie ostatnio jeden z widzów prosił mnie, żebym podał mu nazwę, jak to się nazywa, nazwę nutki z intra. Ja niestety tej nutki z intra nie znam, więc naprawdę bardzo przepraszam, że ci nie mogę podać. No więc cóż, ja się z wami żegnam, wyczekujcie, może jutro, pojutrze następnego odcinka z przygód z Margonem. Na pewno sobie pogramy na naszym Wojku, może coś też pogramy na naszym właśnie tutaj, na naszym Magiku Zecie. No i cóż, ziomeczki, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie lajka, czy tam łapkę w górę, jak wy sobie tam na to mówicie. Naprawdę, naprawdę jestem wam mega wdzięczny za wszystkie łapki, za wszystkie komentarze. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku, ziomeczki. Do następnego odcinka. No i cześć. Oczywiście zostawcie komentarz.
I can read your body language.
What are you gonna do?
This is how we do.
So what are you gonna do?
This is how we do.
You know the words in my songs, no habla English.
Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah.
Our conversations ain't long, but you know what is.
Girls hit you hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
I'm so confused. All of me loves all of you. She came to give it to you. Ain't what you do.